Nareszcie lord Sheogorath przysłał mi kogoś do pomocy. Ale gdzie moje maniery, Ekhem? Muszę przyjąć profesjonalny ton. Ekhem. Witamy w Xedilian. Jestem Kiliban Neyrandil, opiekun tego lochu. Cud inżynierii, nieprawdaż? Xedilian to ostateczny test dla lekkomyślnych łowców przygód, którzy odważą się pojawić na drżących wyspach. Nie wiedzą jednak, że kroczą ku zagładzie, a to za sprawą rezonatora osądu. Tak, tak. Czasem staję się za bardzo gadatliwy. Wybacz, jeśli masz dostrajacz, to musiał cię przysłać sam Sheogorath. W normalnych warunkach, po wejściu na płytę w komnacie rezonatora, Xedilian odesłałby cię z powrotem do wejścia. Skoro jesteś tu na górze, zakładam, że łowcy przygód w tej właśnie chwili wchodzą do lochu. Jedyne, co możemy zrobić, to pozwolić łowcom przygód ukończyć tutaj cykl. Chętnie ci w tym pomogę. Zakładam, że Sheogorath dał ci instrukcję obsługi Xedilian. Znajdziesz w niej więcej informacji. Ja też mogę pomóc. Pierwsza komnata to komnata Gnarla. Po naciśnięciu przycisku pojawi się duża grupa małych gnarli. Zaatakują one łowców przygód. A jeśli jesteś osobą łaskawą, całą grupę może zacząć prześladować teoretycznie pośledni gnarl, który natychmiast urośnie do dwukrotności ich wzrostu. Halucynogenny gaz z zarodników, który wpuszczamy do komnaty, sprawi, że ofiary będą uważały, że to stworzenie chce je zabić. Nie martw się, głośniej szczeka niż gryzie. Ha, ha, ha. Jak dobrze jest wrócić do pracy.
A co to ma być? Na otchłań. Ha, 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 ha.
To jest jeden z okropnych strażników z opowieści?
Ostrożnie. To stworzenie może stwarzać pozory.
To jakiś żart. Pozbądźmy się tego czegoś i ruszajmy w dalszą drogę.
Oczy mnie zawodzą? Czy to coś rośnie?
Na bogów! Kiedy to się skończy? Pożre nas w całości!
Ratuj się, kto może.
Wracajcie tu, tchórze. Coś tu jest nie tak.
Przez cały ten czas to była zaledwie iluzja. Sprytnie.
Moment! Co się dzieje z Lewinem?
A nie ma to sensu. Przecież nie żyje. Co? Kto?
To miejsce chyba namieszało mu w głowie. Może powinniśmy odejść?
Nie! Zgarniemy go przy wyjściu. Niech sam się sobą zajmuje.
O, wielkie drzewo zamierza.
To od Jaska. Klatka jest zamknięta.
Gromoku, ostrożnie. To jest zbyt piękne, aby było prawdziwe.
Gdyby tylko Lewin tu był, szybko pomógłby nam to wszystko przejść.
Musimy dać sobie radę sami. Myślisz, że uda ci się wyważyć te drzwi?
Zapomnij! To oczywiście jakaś sztuczka. Wyjdźmy stąd.
Być tak blisko, a jednak tak daleko. Gdybyśmy tylko mieli klucz. Moment. Słyszysz to? Patrzcie, klucze! Jeden z nich musi otwierać bramę. Jesteśmy bogaci.
Wyjdźmy stąd, Syndeliusie. To oczywista sztuczka, aby zmarnować nasz czas.
Uwierzę, kiedy zobaczę. Tak, musi tu być.
To wszystko ściema. Po prostu chodź ze mną, no już!
A znaleźć go. Tak, muszę znaleźć klucz. Niewyobrażalne bogactwa. Ha, ha, ha.
Fi, jak sobie chcesz.
Szkoda, że żaden z tych kluczy nie pasuje do zamka. Widzę, że lord Sheogorath mądrze wybrał osobę do wyzwolenia Xedilian. Zatem jak mogę ci dalej pomóc?
Trzecia komnata to komnata klątwy. Została tak zaprojektowana, aby upewnić się, że to już ostatnie starcie. Łowcy przygód poddani zostaną niewyobrażalnym okropieństwom. W tej komnacie objawią im się wizje wstrętu, śmierci i wrogości. Jeśli chcesz doprowadzić swoje ofiary do klęski, możesz wskrzesić kilka trupów i patrzeć, jak nasycają swój głód. Możemy też stworzyć iluzję umierającego łowcy przygód i jego duszy ulatującej z ciała. Wszyscy będą się dobrze bawili. A następnie, równie szybko jak zabijemy, wskrzesimy łowcę przygód. Takiej torturze oprzeć się mogą jedynie nieliczne umysły. Jak dotąd radzisz sobie całkiem nieźle. Tak trzymaj!
Spokojnie, Gromoku. Spokojnie. Bywałeś już w gorszych opałach. Co jeszcze to miejsce może rzucić przeciw tobie?
Co? Jak na otchłań. Mogę być martwy. To niemożliwe. Nic mnie nie zabiło. Nie miałem nawet szansy zawalczyć. Żadnej szansy na obronę, żadnej szansy na walkę. Dlaczego? Niemożliwe. To niemożliwe. Gromok nigdy nie przegrał walki. Nigdy.
Nie.
Szybko ci poszło z tymi intruzami. Sheogorath byłby dumny, że uczy kogoś tak uzdolnionego. Jeśli wejdziesz na ostatnią platformę teleportacyjną, spotkamy się w komnacie odbiorczej, gdzie będziemy mogli odebrać twoją nagrodę. Nic się nie martw, zdobędziesz swoje łupy, ani się obejrzysz. Zgodnie z tradycją w nagrodę za doskonałą pracę otrzymasz kryształ skupienia. Okażę go wysłać do pałacu i umieścić w głównym holu, jeśli chcesz go zobaczyć. Ach, tak, oczywiście. Najbardziej niezwykła broń została pozyskana od wojownika orków, Grommoka. Była naprawdę wyjątkowa. Może znajdziesz coś więcej w jego dzienniku. Poza tym bierz cokolwiek ci potrzeba z kufra odzyskiwania. Należy ci się. Oczywiście. W każdej chwili możesz odejść tym korytarzem. Powodzenia.
Kundlu. Pokaż, co potrafisz.
To była nie lada walka. Mam nadzieję, że nikt cię nie ranił. Nie znasz legend. Jak to możliwe? Te, jakie zwierz, istoty, to żadne istoty. To bezduszne okropieństwa zwane rycerzami ładu. Nic dziwnego, że przyciąga ich rezonator. Został skonstruowany z jednego z obelisków rozsianych po wyspach. Chyba są z nimi jakoś powiązane. Musisz natychmiast wyruszyć do Sheogorata i powiedzieć mu, że rycerze wrócili. Szybko, ruszaj!